Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bodziom, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic jeden. To miało zabrzmieć tak super glorious i w ogóle, ale chyba nie zabrzmiało. Dobra, teraz idziemy tutaj sobie, aby otworzyć przejście do tamtego. Yo! Yolo! Uhu, krytyk! Ty, kolego, ja tu jestem magiem i ci niszczę bronią. O, fuck! Oj, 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 oj. Dobra, to był zły pomysł. O nie, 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 proszę. Nie. Dobra, zobaczymy, jak przejdziecie przez to. I co? I co? I kto tu teraz jest królem? Teraz zostaniecie w ciry. No, naprawdę? Dobra, chociaż ciebie zabiję. No. A ty jesteś słaby. I cię zabiję na hita. O, lol. Ale fajne, ale fajnie zbagowane. Znaczy zbagowałem. Dobra. I teraz tak, otwieramy to i to otworzy most do tamtego czegoś, no do tamtego, gdzie w, w ostatnim odcinku chciałem doskoczyć i mi się nie udało i wyszło śmiesznie, strasznie. Dobra, czyli co, ja kończę, znaczy kończę. Robię cięcie i widzimy się za jakąś chwilę. Yy, dobra, no to ja cię, cięciuję. Dobra, już wróciliśmy po króciutkiej przerwie, a jak mogliście zdążyć zauważyć, jak mogliście zdążyć zauważyć, brawo, to otworzyło nam się przejście. I tak. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? Można tędy przejść? Nie można. Dobra. Hmm. Hmm. Hmm, tak. I z tego, co, y, co powiedziałem w, y, w tym poprzednim klipie, to pewnie nic nie zrozumieliście. Y, chodziło mi o to, że nie chciałem zabierać zbędnego czasu i zrobić... O kurde. I zrobić cięcie, żeby po prostu... Brawo, brawo ja. Żeby nie zabierać zbędnego czasu i powłączałem sobie te trzy włączniki od razu. Ale tego nie powiedziałem. Brawo, brawo. Tak. Geniusz, geniusz, genius. Brawo, brawo, brawo ja. Brawo, po prostu, no nie no, brawo. Brawo ja. Brawo, nie, naprawdę, brawo. Brawo. Mhm, tak. Jestem genialny.
Myślałam, że tam będzie się dało wskoczyć, a to taka dupa. Uuu. Dobra. Co, zaraz sobie potków łykniemy i tu jest... I to już będzie... A zresztą dobra, nie będę nic mówił. To będzie, tu będzie kolejny szaman. To jest wiadome. Kurczę, mogłem jeszcze nie, nie zaczynać nagrywać, tylko zacząć nagrywać jak, jak już tam... Mm, jak byłem, jak już będę przy tym... Przy moście, bo jakieś minutę, dwie przynajmniej już zabrałem, a to jest dużo, jak na dwadzieścia minut. Bardzo dużo. Hmm, no dobra, trudno. Już trudno, już. No i wyżej to wytnę, jeśli mi wyjdzie za długi odcinek. Ale dobra. Hmm. I tu... Teraz tak. Escape, zapisz. O, czy ja tam mam jakiś fajny topór? Pięć barbarzyńcy? What? Skąd ja to mam? Skąd ja mam pięć barbarzyńcy? Nie no, fajny topór, tak. Patrzcie, zapisałem, prawda? Tak. Tak. Whoops! <laughs> Tak, to jest świetne. Mm, popijmy sobie. Hmm, tak. Naćpaj się tego. No już. O! Many, many to ja mam dużo naprawdę. Dobra. Teraz many trochę. Dobra, koniec. Oj. Dobra. I lecimy. I teraz myślicie, jak tu przejść? Pewnie musisz jakoś szybko przeskoczyć albo coś takiego. Oczywiście ci, którzy nie przeszli Gothica. Wiem, że mam takiego widza. Przynajmniej jednego, albo dwóch, albo kilku. It's him! Widzę ten miecz? Ten miecz. Dobra, save, save'nijmy sobie. I jako, że jestem walecznym wojownikiem, to zrobimy to. Niby on ma jakiś tekst fajny. What? Mój czar. Ty ku... Proszę, tak, wejdzie. Czy on mi tu przy... Naprawdę. Naprawdę. Brawo.
Twoja droga kończy się tutaj. Niech sczeźnie twa cielesna powłoka.
Wolałbym nie, jeśli łaska.
Nie.
Ej, to jest mój... Ty mnie własnym czarem chcesz pokonać, ja znam jego słabości, kolego. Ty go musisz naładować. No, a jesteś taki tępy, że naparzasz tak o z niego. No dobra, to co? No ja weźmy sobie. To jest to samo, prawda? Mhm. Dokładnie to samo. Dobra, nałykajmy się pod tą skrzynkę, bo nie wiem, na wszelki wypadek. Ale to było świetne, co się stało przed chwilą. Ja muszę to jakoś, nie wiem. Nie wiem, nie wiem co z tym zrobię, coś z tym zrobię. Albo wytnę, albo zespiduję klip. Nie wiem, to było piękne po prostu. <gasps> Widzicie? O, tak, mhm, świetnie. A taka była ładna cutsceneczka. Widzicie ten miecz? On jest piękny, co nie? Widzicie go? Widzicie tą klingę? On jest świetny. Szkoda, że... A zresztą. <laughs> Przedziwny miecz! Ostrze zdobioną prastarą runą. Może Xardasowi uda się je odczytać. Póki co, lepiej go nie używać. Nie ma problemu, Bezi. Wszyscy wie. Aha, okej. Nie, bo myślałam, że obok tych trupów są jakieś fajne, przydatne rzeczy, ale jednak nie. Więc cofnijmy się po prostu. Co? A, dobrze. Dobra, to w takim razie yy, ja zrobię teraz cięcie i pójdę szybko. Albo dobra, już nie będę ciął tego odcinka, po prostu pójdę. O, tam, tamta jaskinia to była tam, gdzie byliśmy sobie i tam był ten dziennik. Dobrze sobie przypomniałem. No. Yy. Zastopujcie sobie filmik. Aha! A, dobra, zastopujcie sobie i przeczytajcie, bo i to, to później wyniknie z fabuły, ale... Ale przyda wam się dowiedzieć już teraz. To już wiemy, co się stało z tym orkiem, który tu spadł. What? Dobra. Ile to już nagrywam? osiem minut! <laughs> No, według mojego stoperka. osiem minut. Stoperku. O, widzieliście, widzicie jakie bugi? Ups, i tak głową o to, to coś. Jak, jakkolwiek to nazywać, ups. Jeps. O. Jeps. Dobra.
Hmm. Wiem, że tu możemy iść po jakiego grzyba, to ja nie wiem. Dobra. Najpierw chcę trochę wa... <gasps> Nie, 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 proszę! No ku... Ty debilu, ty bodzio, ty... No zabijcie mnie. Dobra, stop. Stop, ja sobie z nim powalczę. Stop. I wrócę za chwilkę. Dobra, już jestem. Mam nadzieję, że znowu to, co przed chwilą zrobiłem, się nie stanie. Na razie nie widzę powodu, żeby iść tu, a więc pójdziemy na parkour. No way, żebym tam przeskoczył. Nie ma szans. Mm. Jeps. Wow. YOLO. Dobra. Z tego co pamiętam, to miałem tyle problemu, że... Że... Znaczy, nie wiem, bo miałem akrobację i dlatego nie brałem akrobatyki. Żeby... No! Nie no. Przecież szlak, no. Naprawdę? <laughs> Naprawdę? Co jaja chyba robicie. <laughs> No nieśmieszne te wasze jaja. Jakbym teraz zapisał, to mnie szlak trafił. Co ja z tym szlakiem mam? Szlak. Mm, Koń Rafał. W ogóle nie jestem... Wow! A i teraz trzeba tu jakoś to zrobić, tak? Jakie śmieszne. <laughs> Jakie to jest śmieszne. <laughs> Nie, ku... Dobra. Dobra, udało mi się. O, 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 o. O właśnie, tak tu trzeba to zrobić. I tu nic nie widać. Save state. What the fuck? Au! What the hell? Pieprzy, kolego. Hmm. Dobra, najwyraźniej wpadł do lawy. No spoko, mi to nie przeszkadza. W ogóle. Nie ma problemu najmniejszego. Trzeba teraz tego fajnego buga zastosować. Czyli na szóstce mam. Nie, to jest lodowa. No, na czwórce.
No jak na razie tego trzeba szybko za... zabić. U, dwóch. Dobra. Tych chyba falą. Nie ma szans, nie dosięgnie. Teraz? Aha, czyli muszę ich zamrazić jednak. Chyba że muszę, tylko że... A f... Lol. <laughs> Haha, tego się nie spodziewałeś. Ty gnijący chłopie. On chyba jeszcze nie gnije. Co? Nie wiem. Wydaje mi się, że on jeszcze ma trochę. No jak na razie to jesteś jednym z lepszych, bo mi się przydaje tutaj bardziej pancerz niż obrażenia mana albo, ale bez tego amuletu many, many mam naprawdę mało many. <laughs> To głupio zabrzmiało strasznie. <clears throat> Teraz jest wielkie pytanie, czy ja mam iść? Tak, tu mam iść. A nie, czekajcie, nie. Fuck. Dobra. Ile to już nagrałem? czternaście minut. O! Hej. Co tam? Czy u mnie spoko ogółem? O, zwój? Napój? Co ten zwój robi? Opi, opi. Zwój ten, co on robi. Zwoju. Zwoju. Hmm. Nie, to nie jest światło. Hmm. Hmm, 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 hmm. Co ty masz u siebie? Hm? Masz mało. Dobra. To co, mamy pięć minut jeszcze nagrywania. I po co ja tu wchodziłem? Tak myślałem. Chyba lepiej najpierw tam iść. Dobra, trudno.
Mhm, tak. No, nie no, dobrze wiedzieć. Nie żyję. O, co ty? Sorry za to. <gasps> I to też. <gasps> I to też. Bo to może was ból, bol, buleć w oczy. O. Znaczy w uszy, przepraszam. Oh my god! No! No, please! Where the hell I'm going? Światło, światło, proszę światło. Światło. O nie! Nie mówcie, że to trzeba strzelić. A nie, guzik jest. Save state. I teraz tu. Dobra. Zapiszmy na ósemce. Wydaje mi się, że... Dobra. Potem też tu będzie dużo pełzaczy. Jestem tępy. Cześć, co tu jest? Hmm. Z tego co tam widać, to... Aha. A, czyli tutaj zaatakujemy pełzacze. Otworzy mi się, otworzą mi się drzwi do toporu. I drzwi tam. Hmm, a tu zaatakują mnie pełzacze i otworzą mi się drzwi tutaj i... Nie wiem. Zabijcie mnie, ale nie wiem. Wydaje mi się, że to byśmy pociągnęli. Dobra, tak, ciągniemy. To, to, tak. No, tu się pojawiły demonki. I to jest cena za ten topór. Tu nam się otworzyły przejścia. No dobra, już tego face'a tego kolegi nie pokazujcie. Dobra, mhm, tak. I otworzył nam się... Yy, pięć trolla nam się otworzyło, nie? I jak najbardziej. Hehe. I zaraz zobaczycie ten topór. Znaczy, o, tam jest topór. Hmm. Mami? Mami? Hey, mami? What the fuck? Oh, mommy. I'm safe now. What the hell, what the hell, what the, what the, what the hell?
A! Ty, pełzacz. Not even a challenge. Poprosimy wilka, żeby nam kolejną zbroję zrobił. Będzie śmiesznie, co nie? Skacz. Ale ciężko się idzie. Ile to już? osiemnaście minut. Dobra, to już kończę, co? Dobra, ludzie. Ja was żegnam. Bardzo serdecznie było mi komentować ten jakże zmulony odcinek. Ale było fajnie, mniej więcej. Ja was żegnam. Do kolejnego odcinka. Do góry. I nie wiem, to już jest koniec, a więc nie wiem. Pa. Chyba. Chyba mogę powiedzieć pa i po prostu skończę odcinek, nie? To światło fajnie się baguje. Dobra. No to dobra, cześć. Do następnego odcinka.